Daleko jeszcze? Daleko jeszcze?
Nie wiem, chyba się zgubiłyśmy.
No to sprawdź, jak dojadę.
Chodź, Dagmara, idziemy.
A nie mogę jeszcze pięć minut.
Nie, chodź.
O. Daleko jeszcze?
Chyba się zgubiłyśmy.
Serio? No to sprawdź, jak dojadę.
Musimy iść cały czas prosto i dojdziemy do sklepu.
Okej, no to idziemy.
Lekcja! Hello, hello. Yy, jak yy, temat zapisujemy? Duolingo. Podejdźcie do mnie. Yy, ta aplikacja Duolingo też jest dostępna na telefony. Możemy wejść na przykład w podstawowe, i tu mamy lekcję pierwszą. I trzeba przetłumaczyć na przykład po angielsku albo zaznaczyć.
Boy.
I są y, różne zadania i tam po prostu można robić też testy. Y, a więc, y, jak już powiedzieliśmy, proszę usiąść. To tak, zadam wam pracę domową w e-ćwiczeniach. Zadanie drugie i trzecie strona dwadzieścia trzy. Dobrze. Odróbcie to na przyszłą lekcję. A na przyszłej lekcji też może będzie praktyka.
Yeah, yeah, yeah. No, oh, oh. Mamy ten płomień, to jest nasz moment. Dajemy tobie.